Cześć moje drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam serdecznie, zapraszam Was na horoskop tygodniowy. Dziękuję za subskrypcję kanału, łapeczki w górę oraz cudowne komentarze. Co będzie duchowym kompasem na ten czas? As mieczy. Opieka nad ciałem, duchem, wędrowiec. Aspekt przesłania wszechświata, osiem buław. Relacje ogniska domowego, dziewięć pucharków. Jak los będzie wpływał na finanse i stan ducha? Sąd ostateczny. Wyzwania w pracy, dwójeczka buław, aspekt serca księżyc oraz król buław dla seniorów. Zaczynamy od asa mieczy. Jest to karta radykalnego przecięcia racjonalizmu i ważenia czegoś, kogoś. Bądźcie surowi, racjonalni, konkretni, kierujcie się literą prawa, pilnujcie się prawa mimo wszystko, pilnujcie dokumentów i wszelkich formalności, bowiem będzie to istotne. Jest to karta jakiegoś początku, być może teraz właśnie odetniecie się od czegoś, kogoś poprzez racjonalne decyzje. E, opieka nad ciałem, duchem, wędrowiec. Tutaj lekkość tak naprawdę, nowa ścieżka, może być nowe podejście do leczenia, jakaś nowa relacja z lekarzem, nowy lekarz, nowe badania, nowe perspektywy, jakaś może być podróż też oczywiście w związku z leczeniem. Zwróćmy uwagę na układ ruchu nogi, małe upadki, wypadki, skręcenia, tak. Czasem w tej karcie wyszło, że na przykład ktoś no, przewrócił się na schodach, tak, przewrócił na ulicy, tak, takie lekkie, lekkie aspekty mimo wszystko. No i ugryzienia przez zwierzęta też czasem niestety w tej karcie się pokazują. Także mm, zwróćmy uwagę na choroby związane z dziećmi, czy od dzieci tak zwane, bo coś, co, czego nie przeszliśmy właśnie w wieku dziecięcym, może nas dopaść teraz, tak, bo to karta też chorób wirusowych czy bakteryjnych. Aspekt przesłania wszechświata, ósemeczka buław, bądźmy w nieustannym ruchu myśli i słowa, bądźmy spontaniczni, idźmy za ciosem i na bieżąco załatwiajmy swoje sprawy. Aspekt relacji ogniska domowego, dziewięć pucharków, karta świętowania, być może jakieś uroczystości, zaproszenie, spełnienie marzeń, biesiadowanie, dobre wiadomości i ogólnie bardzo pozytywna atmosfera. Jak los będzie finans-, wpływał na finanse i stan ducha jednocześnie? Sąd ostateczny. To karta rozliczeń. Dla jednych może być bardzo dobrą kartą, dla innych może być ostrzeżeniową. E, tak czy owak, nie wracajmy do negatywnej przeszłości i nie popełniajmy błędów z przeszłości. Pilnujmy formalności, jeśli coś podpisujemy i jakieś dokumenty już kiedyś podpisywaliśmy, które wpędziły nas w jakieś kłopoty, może warto tego uniknąć i nie robić tego teraz.
Aspekt kariery zawodowej, dwójeczka buław, karta tak naprawdę wskazująca na jakieś trudne wybory, dwie ścieżki, dwie oferty, dwie możliwości, dwie relacje zawodowe. Dużo się będzie działo, dużo wiadomości będzie przepływać. Dla niektórych może być to karta podróży służbowej czy podróży albo otrzymania wiadomości z daleka, które skłonią Was do podróży po uprzednim trudnym wyborze. Tak czy owak, jakaś perspektywa się przed Wami otwiera i będzie to spontaniczny czas. Aspekt serca, księżyc, karta niepewności. Uważajmy na iluzję złudzenia, na swoje emocje. Karta czasem pokazująca, że wilk jest w owczej skórze, a więc e, zważajmy na to, co ludzie mówią, tak w emocjach, kogo poznajemy i jak wygląda, czy prezentuje się ta osoba. Też na naszą ocenę, bo ona może być zbyt emocjonalna i możemy zbyt kogoś ocenić, albo negatywnie, albo bardzo pozytywnie. A tutaj popadanie ze skrajności w skrajność może sprawić, iż dokonamy błędnego wyboru. Także zwróćmy uwagę na tajemnicę, bo coś może wyjść na jaw nieoczekiwanie. Lub możecie wejść w relację, która będzie tajemnicą. Albo będziecie już wiedzieli, że to jest tajemnica, bo będziecie ukrywać, albo będziecie w takiej relacji, która będzie tajemnicą przed wszystkimi i wy dopiero potem się dowiecie, że tak jest. E, dalej. Seniorzy mają króla buław. Karta siły, determinacji, e, wpływu bardzo mocarnego mężczyzny. Może być to też lekarz, prawnik, urzędnik. Spotkanie z osobą, która na przykład nas zmotywuje do jakiegoś konkretnego działania. Może to też być na przykład partner lub przyjaciel, który będzie próbował wpływać na nasze życie. Natomiast generalnie my powinniśmy być niczym ten król buław i ustanawiać swoje sprawy, swoje prawo według tego, jak my chcemy. Natomiast ta karta wymaga od nas dyscypliny i wytrwałości jednocześnie. Więc tego Wam życzę oczywiście. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzimy do wodników. Witam serdecznie, drogie wodniki, i już Was, kochane wodniki, zapraszam na horoskop tygodniowy. Zobaczmy, jak ułożą się karty i co z nich wyniknie na przyszłość. Bardzo dziękuję za subskrypcję kanału, łapeczki w górę czy wspaniałe komentarze. No i zobaczmy, co będzie duchowym kompasem. Giermek buław, opieka nad ciałem, duchem, czyli zdrowie, wisielec, przesłanie wszechświata dziesięć buław, relacje ogniska domowego siedem denarów. Jak aspekt ducha będzie się miał w relacji, korelacji z finansami, sprawiedliwość, Wyzwania w pracy, karta śmierci, aspekt serca, pięć mieczy oraz seniorzy, dziesiąteczka denarów. Zaczynamy od giermka. Giermek buław niesie nam informację, iż w tym tygodniu warto będzie kierować się spontaniczną energią. Otwartość wasza na świat powinna być niesamowita. Bądźcie niczym uczeń, bo jest to karta zaczynania czegoś od początku. Uczcie się siebie, innych, bądźcie spontaniczni, nie ograniczajcie się i bądźcie w nieustannym też ruchu informacyjnym. Wisielec jest, jeśli chodzi o kwestię zdrowia, to aspekt opieki nad ciałem, duchem. Tutaj stan zdrowia czy stan tej sytuacji może być przewrócony do góry nogami, zawieszony, spowolniony. Pewne rzeczy mogą nie iść tak, jakbyście chcieli. Możemy otrzymać też jakieś wiadomości, które zmienią układy i wy też powinniście zmienić swój stosunek do czegoś, kogoś. Jakieś poświęcenie się pokazuje w tej karcie, ale przede wszystkim nie przyspieszanie, tak? Coś się po prostu spowolni. Zwróćmy uwagę na kręgosłup i zawirowania natury emocjonalnej. Możecie mieć problem na przykład z złapaniem równowagi takiej psychicznej. Możecie się bardzo dużo stresować lub mieć takie iluzji i sięgać na przykład po jakieś no, nieprzyjemne substancje, czy po prostu generalnie być odizolowani od świata i właśnie tacy odrealnieni w jakimś sensie. Z, właśnie zdenerwowani, tacy napięci. Przesłanie Wszechświata ogólnie to dziesięć buław. Karta mówi, by nie brać więcej na siebie już niż to, co macie. Nie odciążajcie też innych, bo nie uniesiecie tego ciężaru. Nie dobijajcie się też sytuacją poprzez inne osoby. Czyli właśnie tutaj nie bierzemy tego, co już jest nadmiarem dla nas i czego nie, że już nic dla, nawet dla siebie nie możemy w stanie zrobić, a jeszcze dla kogoś dodatkowo też nie, więc musimy jakby to, to ograniczyć, tak? Nawet pomoc, czy jakby opiekowanie się nawet psychiczne kimś też może być dla nas już wielkim obciążeniem. Relacja ogniska domowego, siedem denarów, karta po części oddalenia, troszeczkę tutaj zmian, zawieszenia troszeczkę czegoś, no i oczekiwania tak naprawdę. Karta być może jakichś też wydatków w związku z relacjami ogniska domowego, stagnacja, ostracyzm czasem jest w tej karcie i jakiś problem przez kobietę, starszą kobietę w tej karcie czasem się pokazuje, jakieś straty finansowe lub opóźnienia. Natomiast pamiętajmy, że w tej karcie jest też przesłanie, że wszystko to, co robisz, wpłynie na przyszłość, tak, tak zwanie, więc jakby będzie żniwo tego, co zrobiłeś już i co zrobisz jeszcze, więc rozważnie działaj, postępuj.
Z kolei finanse, tak jak los będzie wpływał na stan ducha, sprawiedliwość. Nie szarżujmy z finansami, karta rozliczenia, karta na pewno wskazująca na to, że ważymy, tak, słowa, deklaracje w kwestii finansów. Być może podpiszecie jakieś dokumenty, uważajcie na literę prawa i wszelkie formalności w związku z finansami. Dla jednych może być na przykład kara finansowa, dla innych na przykład wygranie sprawy w sądzie, tak czy owak. Tutaj sprawiedliwość jest tym, co jest wynikową danej kwestii. Z kolei w pracy, co będzie wyzwaniem? Karta śmierci, zakończenie jakiegoś cyklu. Na przykład jeśli szukamy długo pracy, karta śmierci oznacza zmianę pozytywną i wejście w korzystne układy w nowy etap życia. Jeśli mamy pracę, może być oczywiście zmiana tej pracy, ale niekoniecznie może oznaczać zmianę układów lub zmiana naszego podejścia do danej kwestii, do naszego pracodawcy, do tego, co chcemy robić. Ścieżka serca, pięć mieczy. Uważajmy na zazdrość, zawiść. Jest to karta obcych wpływów i trudnych relacji, porażki jakiejś. Jeżeli będziemy chcieli coś udowodnić komuś słowem, czynem, możemy ponieść półrysowe zwycięstwo i bardziej właśnie odniesiemy straty niż zwyciężymy. Tak więc tutaj wszystko, co będzie się działo, rozwiązujmy dyplomacją. Taka jest przynajmniej sugestia w tej karcie. I dziesiątka denarów dla seniorów. Piękna karta stabilizacji, obfitości. Może być to karta dobrych wiadomości w kwestii finansów, wygrana, otrzymanie gotówki, zwycięstwo ogólnie na polu finansowym, harmonia, uroczystość rodzinna, spotkanie wartościowej osoby, która nieść nam będzie też stabilizację na niwie emocjonalnej, a więc będziecie się czuć bardzo w tym wszystkim dobrze. I tego Wam życzę oczywiście, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzimy dalej do zodiakalnej rybki. Witam serdecznie. Już kochane rybki, przechodzę do Was, zobaczmy, jak ułożył się dla Was horoskop i co z niego wyniknie na przyszłość. Dziękuję za subskrypcję kanału, łapeczki w górę czy piękne komentarze. No i co będzie duchowym kompasem? Trójo, trójeczka mieczy, opieka nad ciałem, duchem sześć mieczy, przesłanie wszechświata sześć denarów, aspekt relacji ogniska domowego trzy buławy. Jak los będzie wpływał na uczucia, stan ducha w sferze finansów cztery puchary, wyzwania w pracy drzewo życia, ścieżka serca rydwan, no i seniorzy dziewiąteczka buław. Zaczynamy od trójeczki mieczy. Jest to karta żalu, rozczarowania, złamanego serca, złamanych oczekiwań.
Czego się trzymać? Nie trzymajmy się na pewno tych złych emocji, żalu, nie rozdrapujmy ran i nie bierzmy do siebie jakichś negatywnych sugestii. Jeżeli poddamy się tej energii, no to będziemy tkwić w żalu, bólu, lęku. Jeżeli jednak racjonalnie sobie wytłumaczymy, że jakąś sytuację, że tak miało być, lub że już po prostu to minęło i nie ma o czym myśleć, tak, rozgrzebywać, wtedy nam będzie zupełnie łatwiej. Ale z czymś po prostu powinniśmy się pogodzić w sposób racjonalny, taki umysłowy, by nie cierpieć po prostu, nie zadawać sobie ran też dodatkowo. Opieka nad ciałem, duchem, sześć mieczy, czasem karta zwiastująca operacje, zabiegi, zastrzyki, możliwość przebywania w szpitalu, perspektywa tutaj oddalenia. Nie zawsze musi być to szpital, czasem jest to też przeleżenie czegoś w domu, czasem zastrzyki, czasem jakieś badania, terapia inna niż wcześniej, czyli też może być nowa ścieżka, bo jest to odejście w stronę nowych, lepszych czasów. Zwróćmy uwagę na układ oddechowy, oczywiście oczy, ostre narzędzia, ale generalnie też warto zadbać o spokój psychiczny i fizyczny. Odpocząć, oddalić się. Przesłanie Wszechświata, sześć denarów. Zadbajmy o równowagę w dawaniu i braniu, bowiem to może wpłynąć bardzo pozytywnie na Waszą przyszłość, czyli to, na co się zgadzacie, to otrzymacie, ale trzeba pilnować swojego, bo to jest też racjonalna karta, tak? Jakieś układy, decyzje e, i negocjacje, umiejętne negocjacje przynoszące satysfakcję, ale tylko wtedy, jeśli umiejętnie właśnie dbamy o swoje też jednocześnie. E, Aspekt trójeczki buław na relację ogniska domowego, czyjeś odwiedziny, wiadomości, dobra atmosfera, realizacja jakichś planów. Być może w rodzinie będzie przeprowadzka wasza lub kogoś, co sprawi wam też wiele radości. Lub wspólna podróż, na przykład rodzinna. Jak los będzie wpływał na finanse w sferze ducha? Cztery puchary. No możemy być apatyczni, możemy czuć jakieś niespełnienie w tej materii, a jednocześnie nie widzieć, że mamy nowe możliwości i to jest taka niechęć do czegoś nowego. Tak? Będziemy gloryfikować przeszłość, a bo kiedyś było lepiej, taniej, łatwiej. No ale teraz też możecie mieć, tylko że musicie przejrzeć właśnie na oczy i odblokować emocje na to, co jest inne, nowe, dostosować.
Wyzwania w pracy. Drzewo życia, specyficzna karta, wszystko co dzieje, dzieje się dobrze, czyli zgodnie z planem duszy. Dla jednych karta zwycięstwa w pracy, na przykład otrzymania super oferty, dla innych karta trudności. No, każdy co, czegoś innego doświadcza. Ci, którzy zwyciężają, powinni to doceniać i być wdzięczni za to. Ci, którzy mają trudności, powinni walczyć jednak, starać się, ale nie obarczać złymi emocjami czy żalem, bo to też Wam w niczym niestety nie pomoże na ten czas. Rydwan na emocje, na uczucia, karta ruchu, informacji, poznawania ludzi w ruchu, właśnie w trakcie podróży, komunikowania się. Karta też decyzji ważnych, odważnych. Jeżeli szukamy kogoś, być może warto się otworzyć poprzez teraz odważne, racjonalne decyzje oparte też na głosie serca. Dla innych będzie to karta na przykład podróży, zmiany miejsca zamieszkania, ciąży, zmiany i odważnych ruchów na dalszą przyszłość. No i aspekt seniorów, dziewiąteczka buław, przepraszam, to karta ograniczeń, blokad, trudnych relacji z upartymi osobami. No, na karcie jest mężczyzna, może symbolizować kogoś, kto jest ciężki właśnie w kontakcie z uparciuszkami tak zwanymi, ale też karta przepracowania, przeciążenia własnego, czyli wy także możecie być zniechęceni, tacy przeciążeni pracą, obowiązkami, sytuacją, gdzie już przy tej karcie, tak samo jak przy, przy dziesiątce buław, nie powinniśmy brać na siebie. Tutaj też jest takie wskazanie, bo to jest karta pracoholików i prze-, przepracowania właśnie, ale i trudnych relacji, czyli ograniczenia wewnętrzne, zewnętrzne, sytuacyjne, niezadowolone, niezadowolenie, czyli coś trzeba przeczekać, odpocząć, zresetować. Tak więc tego Wam życzę oczywiście. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, kochani. Hej.